Dobra, cześć, witajcie, jestem MVAŁEK, witam was w kolejnym odcinku ze Scrapa. Dzisiaj jesteśmy...
Pedałek, nie MVAŁEK, kurwa.
Yy... Kurwa. Kto by się spodziewał, dzisiaj jesteśmy z Darkiem, e, najlepszym e, moim kolegą do nagrywania takich właśnie filmów.
Coś to odjebał.
Mamy autko.
Co to kur... A och. To miał być... To kurwa, co to jest?
Co? Dobrze jest. Teraz jeździsz, dzięki mnie jeździ szybciej.
Ładne. Ja pierdolę, daj zobaczyć. Ja się przejadę.
I jest napęd na cztery. <laughs>
Coś to odpierdolił.
Bo jeździłeś po pomidorkach czy jakichś innych kubkach, to nie moja wina.
Łocie, kurwa, Dragster. V dwa. Nie, ten samochód jest popierdolony.
Dobra, ogólnie to moglibyśmy zacząć robić cokolwiek.
Za chwilę muszę się pobawić. Łocie, kurwa. O kurwa.
Ej, yy, we, we, weź tego Janusza, nie?
No co?
Widzisz, masz, nie, nie, nie?
No.
I kulej go za mną, kulej go za mną.
No.
Nie, teraz tak na serio, bo potrzebuję coś ogarnąć.
Dobrze. Kurwa.
<laughs> Chodź. Jesteś? Jak,
No co, no co on gada? Ojej, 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 twój stary, ojej, o kurwa, zamknij ryj.
jak oglądacie filmy, to tutaj zakończyłem, ja przytaszczyłem tych Januszów na dół.
O kurwa.
Weź tego Janusza, bo potrzebujemy go.
Ten pedał gdzieś poleciał. Ło, kurwa.
Dobra.
No co ty jojojujesz, ty pedale pierdolony.
I chodź dalej.
A zrobimy farmę?
Zrobimy farmę, ale musimy gdzieś dojść najpierw. <laughs> Czekaj, bo mój z górki spada właśnie, no pośpiesz się. Tam jest legendarny.
No właśnie mój.
Gdzie ten mój jest?
Ile ty masz lat, chłopcze? Pięć?
A dobra, bo się już, już się bałem, że zgubiłem Janusza. <laughs> Radzisz se z nim?
Nie, bo mi gdzieś spierdolił. Kurwa, szukam go.
Jesteśmy już prawie na miejscu, a jednak się pomyliłem, musimy iść teraz naokoło. Ty, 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 ty czekaj, bo przesadziłem i za mocno tego w Janusza uderzyłem.
Na przykład płótno.
<laughs>
O co chodzi?
No przeleciał mi ten. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Good bridge.
O kurde, rozwaliłem coś.
Dobra, ty po niego idziesz, bo mi się tam nie chce iść.
No idź po niego, no!
No ale jak poczekasz?
Potrze- no poczekam.
No to czekaj tu. Kurwa, zgubiłem go.
On tam z górki spadł, będziesz musiał na dół iść.
Pomocy, nie wiem gdzie on jest. Bawy, gramy w ping-ponga.
Nie! No. <laughs> Nie żaden ping-pong, kurwa!
Ty, ja to byłem!
Wiesz co tu się robi? To poczekaj, bo od razu dwa włożymy. Albo dobra, to ty pierwszy.
Wow. Gdzie?
No pierwszy z tym Januszem chodzisz.
O?
No, ciśnij. E! No E!
No klikam F! Ho, ho, ale to było dobre.
Nie, czekaj. No i teraz moja kolej. Z tobą razem. No, myślałem, że ciebie też złapię. Nie, nie giń, bo nie chce mi się tu po ciebie iść. Znaczy iść, czekać na ciebie.
Ty, kurwa, kolejny. Ej, mogę go popchnąć w twoją stronę, żebyś umarł? Ty, pa, jak ile pedałów.
Dobrze, idą w twoją stronę.
Chyba umieram.
Dobra. Chodź. Chodź, bo do góry jest fajna skrzynka.
Bo trz-
Czekaj, bo jesteśmy w takim momencie, że trzeba iść do góry. A nie za bardzo wiem, nie ma schodów. Schodów nie ma. <laughs>
No właśnie się, kurwa, zorientowałem. Coś tak podsadzasz tym gównem pedale. Łocie, kurwa.
To była tekstura tylko.
Co?
<laughs> Nic, bo ja chciałem skoczyć. <laughs> On spadł.
Ale gdzie jesteś?
Chciałem skoczyć na to żółte, się okazało, że to tekstura jest.
A ja myślałem, że ten budynek do góry to tekstura i że nie musimy tam iść.
<laughs> I dlatego zleciałeś.
No tak.
Dobra. No i jak mówiłem, legendarna skrzynka. Ma się to oko.
I co tam mamy?
Z tej legendarnej skrzyni oczywiście... Nie, jakiś średni taki loot trochę, że tak bym powiedział. W sensie, raz dostałem... Mm, ten... Że tak powiem, raz dostałem yy, siedzenie ta, takie legendarne. Więc są lepsze rzeczy.
Po chuj ci sadzenie.
Cześć, to ja już w trakcie montażu. Ogólnie sytuacja jest taka, że idziemy o tam, a dźwięku nie mogło być, więc no, miłego oglądania. Do jakiejś, nie wiem, głównej bazy.
Ej, weź się zatrzymaj, zatrzymaj się.
No, dawaj.
Co to jest? Co to za wielkie... Co to jest?
No.
Przecież to jest gigantyczne! O, w dupę. Powiedz mi, gdzie my a jesteśmy?
Właśnie, bo ja... Ja mu tam... Ła!
Ale to ładne. Co to kurwa jest?
Minus... Ja nie żyję!
O kurwa.
Jeszcze spadłem.
Mówiłem, żeby grać spokojnie. Mówiłem, żeby na razie grać spokojnie.
No ale ja gram spokojnie, ale... Inaczej.
Popie.
Jak według ciebie gra spokojnie, to jest przez, nie wiem, czterdzieści godzin siedzenie w tym samym punkcie. To ja nie zamierzam grać spokojnie, bo po co?
No bo patrz. W Minecrafcie ty żeś grifował nam domy, więc lepiej ty nie prowadź tego spokojnego. I mówi, że nie ma sensu grać. No debil, no.
Ty! Zamierzam grać spokojnie, bo po co? Ej, gdzie żeś zaparkował tym autem?
No kur... Kurwa. No tam... Nie, nie ma chyba to znak, tu jest.
No, do góry nogami to jest. No!
Oj.
Paliwo tracisz, debilu walony, no wsiadasz. <laughs> Musisz.
Piotrek!
Ty nie będziesz miał eku. Ja mówiłem ci, że ja już się nie...
No naprawdę no!
Nie, nie dam się dzisiaj wkurzyć, więc jak mnie będziesz wkurzał, to odjadę se sam.
Ej! No serio, no, no siada.
Wsiadasz czy nie? Czekaj, przy okazji zobaczę.
Ale tym razem ja wyjadę.
Nie, nie, ty jedziesz, bo ty nie umiesz jeździć.
No dobra, no to widzisz, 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 postawiłem, musisz usunąć. Ja pierdolę. No wszystkie nam wyjadły, no. Pierdolę, kurwa. Kolejne, ej, kolejny. No przecież my nie mamy jedzenia.
Ja jestem przy naszym eku, jak coś.
Człowieku, my nie mamy jedzenia.
Koks.
Co?
Nie, jakby nie mogę otworzyć twojego worka. Nie?
No. No i co?
Ale mogę se go wziąć na podnośnik. I se go spróbuję wziąć. I jakby... No, że tak powiem, spróbuję go wsadzić do siebie do auta.
Wow. Niemądry jesteś.
A few moments later.
Jest dobrze.
Ha! Zadziałało. Martwy leżysz?
No.
Przywiozłem ci eku.
No chyba cię porąbało.
Bo się okazało, że się da. Przywiozłem ci eku. Cześć.
Nie wiesz, jakie pyszne naleśniki zjadłem.
Ja pierdolę.
Napierdoliłem tam tyle nutelli, że ja pierdolę. Jak zrobić, żeby to pływało, ej?
Dobra, to co? Na czerwono malujemy. Szybsze będzie.
Hono tu.
Czekaj chwilę.
<laughs>
Kurwa, zepsuli całą, ja pierdolę.
Ja mówię ci, pomóż, pomóż, a ty masz mnie jak zwykle w chuju.
No bo zazwyczaj jesteś idiotą, więc nie słucham cię.
Będę ci musiał niestety odmówić.
Ty, ej, ty jesteś jak Janusz.
No. Ja, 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 ja. Poczekaj, poczekaj. No już ci oddaję.
Ale fajne.
Wypchnij mnie, wypchnij mnie na wodę, poczekaj.
E, daj to siedzenie.
No dałem ci, gdzieś tam rzuciłem. Kurwa. Ty nie tak chaotycznie, bo wylatuję, wylatuję, wylatuję. Powoli, jak chcesz mnie wypchnąć na wodę. Powoli! Poczekaj, o. Na takim momencie możemy zakończyć, co nie? Jak nie wpychasz do wody, bo farmę mamy.
Czekaj, czekaj chwilę. Nie za bardzo bym miał pomysł, jak zrobić, jaki tytuł dać.
O kurwa.
Nie kurwa!
Ty pedale. O Boże.
Ogólnie umieram. Dobra, więc jak ja już umieram, Dark się znowu wydurnia. Mamy dwie godziny nagrań, pięćdziesiąt giga plik. Więc mi wydaje mi się, <laughs> że możemy tym optymistycznym akcentem zakończyć ten odcinek świetny.